Hej, chciałem zadać Ci ważne pytanie, a być może bardzo ważne, a może dla Ciebie nieistotne, ponieważ Ciebie takie rzeczy nie interesują. Nie interesuje Cię przeszłość. Wiadomo, Ty się skupiłeś na teraźniejszości. Oczywiście ja też popieram, że teraźniejszość jest najważniejsza, nie ma przeszłości i nie ma przyszłości, ale w pewnych kwestiach czasem ona jest istotna, a czasem nie. I dlatego to jest pytanie do Ciebie. Masz trzydzieści parę lat, czterdzieści parę lat, czasem dwadzieścia kilka lat i Twoja rówieśniczka, na przykład gdy masz dwadzieścia kilka lat, ona ma dwadzieścia pięć lat, dwadzieścia sześć, a okazuje się, że dwóch wcześniejszych partnerów mając już dwadzieścia pięć lat, jeden to siedemdziesięcioczteroletni pan Henryk. Pan Henryk, który, które, który yy, był znany z tego, że w danym mieście część nieruchomości była jego. Pan Henryk był również znany z tego, że, <clears throat> że wszystkie dyskoteki, <laughs> wszystkie używki i wszystkie kluby nocne, <laughs> włącznie z paniami rozbieranymi, były mu znane. I pan Henryk spotykał się z twoją damą jakieś dwa lata albo dwa i pół roku. Podobno wielka miłość. <clears throat> Znaczy pan Henryk był wielką miłością twojej damy. Prawda? Drugim chłopakiem twojej damy, twojej, twojej księżniczki, twojej królewny, tak jak ty to nazywasz, i twojej, twojej, bo ty, to, to słowo to bardzo często jest używane w twoim słowotoku. Twoja, twoja. Twoja, twoja, nie? Twoja, twoja i jeszcze raz twoja, twoja. <clears throat> Drugim partnerem był sześćdziesięcioczteroletni Krzysztof. Krzysztof, król nazywany w danym mieście król dyskotek i król trunków. Jedno, co go, <laughs> jedną jaką miał cechę wspólną z tym poprzednim, to to, że znany był tylko na dobrych dyskotekach i kochał pić takie i takie alkohole. Kobiet oczywiście też miał multum przez całe życie. On oczywiście był z tą twoją, którą ty tak nazywasz twoją księżniczką, królewną, najukochańszą i naj, najcudowniejszą. Ty cały czas oczywiście lecisz z kwiatami, on tylko, on, oni we dwójkę jak ją poznawali, jeden z nich otworzył dach, drugi, ona usłyszała o nim, że ma te i te nieruchomości i z tym pierwszym już była od razu, tylko z tego względu, że dowiedziała się, co posiada, a z tym drugim, bo otworzył <laughs> ładnie dach w swoim bardzo ładnym samochodzie. To byli jej, dwu, <laughs> to, to byli jej wcześniejsi partnerzy. No i jeszcze był trzeci partner, o którym zapomniałem też dodać. To był chłopak, który No, nie, nie, nie bagatela, bo osiem lat w kryminale, ledwo co wyszedł na, na przepustkę. Już próbowali razem dziecko zrobić, ale coś tam nie wyszło, bo, bo któraś ze stron była bezpłodna. Psychopata numer jeden w każdym bądź razie, ale również <laughs> byli szczęśliwi i zakochani. I ty teraz masz taką damę, taką królewnę, jak ty to nazywasz, ponieważ wyobraźnia twoja jest bardzo szeroka i głęboka. I, i, i właśnie chciałem zapytać, co ty dalej chcesz uzyskać z tą przemiłą, sympatyczną kobietą? I oczywiście z tym pytaniem cię pozostawię. Czy przeszłość wyjątkowo tutaj <laughs> ma znaczenie? Czy tak jak logicznie rozumując, nie ma przeszłości, nie ma przyszłości, jest teraźniejszość? Czy zwrócisz tu uwagę na przeszłość, czy ona jest dla ciebie nieistotna? W każdym bądź razie, gdybyś miał z tym problem, gdybyś chciał się dedukować, na dole masz link do moich szkoleń akademia myślnik d m kropka p l, zapisz się już teraz. Ja jak zawsze dziś pozdrawiam Cię z przepięknego Szczecina, życzę jak najwięcej cudownych randek. A film nagrywam z tego względu, że widziałem bardzo dużo dwudziestoparolatek, często trzydziestoparolatek z dziadkami siedemdziesięcioletnimi. I tak naprawdę to były tylko czysto, czyste układy, można powiedzieć finansowe, tam nic więcej nie było. On po prostu płacił za sukienki, za buciki. No i tam trochę miał luzu, uśmiechu. A tak naprawdę <clears throat> ona pojawiła się w jego życiu, gdy miała jedne z, y, ściachane kozaczki, a on tych kozaczków nakupował sześć par, sześć torebek, sześć par bucików. I na tym się y, generalnie opierała cała relacja. A ty, jako młody, wykształcony, dobrze prosperujący i niby kumaty człowiek, na dzień dzisiejszy chcesz sobie ją wziąć za żonę, za matkę twoich dzieci i, i, i właśnie z tym i pozostawię ciebie. I chciałbym, żebyś, <laughs> chciałbym, żebyś przed lustrem stanął i odpowiedział sobie sam na te pytania. Trzymaj się ciepło. Hej.